Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals trzy Solo Ultratus sezon drugi. No i powiem, że nasz tank jest bardzo dobry. Odkąd Trader Pixusa pokonaliśmy, Xanfar the Hunted poszedł na mrugnięcie palcem. Naprawdę, nie musieliśmy nic zmienić, w ekwipunku nic kupować. Też troszkę mało kasy, żeby kupić wszystko od nowa, więc poczekamy trochę i jakaś rewolucyjna zmiana może się trafi. Teraz mamy Obliteratora dziewięć tysięcy, czyli do czternastego możemy nabijać. I jedziemy. Już mamy sto magii, niedługo będzie sto dwadzieścia. Czar na ten poziom jakoś strasznie dużo nie kosztuje, ponieważ sto dwadzieścia, możemy jeszcze sobie sprawdzić. Trzeci poziom był kupił, już drugiego bym nie kupował, a pierwszy bym sprzedał. Wiecie, ale chcę też mieć takie rzeczy jak Gale, jak, y, ogólnie coś, co mi się może przydać jako tankowi. No to naj-, najlepszy sposób, jak się zbroisz, to magia, bo ona zawsze wszystko przebija. I Misekaja ciągle poweruje i się opłaca. Muszę sobie sprawdzić to. Tutaj pójdziemy. Więc tak. Tu mamy osiemdziesiąt. Znaczy pierwsze pięćdziesiąt, tu osiemdziesiąt, tylko z wyjątkowo tamten Lightning był pięćdziesiąt do drugim, to już mamy sto dwadzieścia. No właśnie. A jakieś inne czary? Może będą. A na przykład taka... No, może nie, to, to jest miksturka taka. Dobra, na przykład tutaj. No, dwa życia na pięć intelektu, to akurat nie dla mnie. Ale coś, co dla mnie, na przykład tutaj trzysta magii trzeba. Możemy dać radę do... Bo już mamy sto. No to trzysta za tam pięćdziesiąt leveli ponad, no to spokojnie powinno się udać. O, widzicie, Gale jest sto dwadzieścia pięć, to już mi się podoba. Tu mamy dwieście pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
dwieście, no to widzicie, od stu dwudziestu do dwu-, do dwustu pięćdziesięciu, czy tam trzystu są w miarę fajne rzeczy. sto dwadzieścia mamy za chwilkę. Możemy też sobie dodać coś do intelektu przy okazji do pancerza. I lecimy. Na razie nam nie trzeba żadnego nawet Gale'a, ale no, no jak jakiś trudny przeciwnik będzie, to jednak bym wziął. No te spele to i tak ich nie używam, ale już, już niech będą. Niech sobie siedzą. Może się przydadzą na coś. Ciągle mnie odpycha. To mi się nie podoba. Łupiemy go, łupiemy z całej siły, dobra. Zregenerował sobie czterdzieści siedem życia. Ale na moje powery nie ma mocnych. pięćdziesiąt. Kolejne pięćdziesiąt i spadł, dobra. Widzicie, nawet Gale'a nie potrzebowaliśmy, żeby spadł. I szarża dziewiętnaście. Bardziki są super. Jest nawet jeden boss bardzik, więc ekstra. Można sobie go popokonywać. Przebiliśmy mu obronę. I teraz do żywca lecimy. Szybko nam ściągnął tą premię. Teraz można nawet Squeaka. Ale ja wolę z Powera. Zdecydowanie lepiej, widzicie, teraz dwadzieścia pięć mamy. Przez siłę zwiększone, no i wtedy jest pięćdziesiąt razy dwa. A nie tylko czterdzieści jak poprzednio. No to w dużej ilości ataków jest rewolucyjna zmiana. Agiliment. Oczywiście. Plus trzy. Misek może nim, mi z nim ciężko pójść, dlatego użyjemy magii, żeby było łatwiej. Ej, tak wchodzi. Więc nie ma co narzekać.
pięćdziesiąt. Jeszcze to trwa. Dla mnie super. Kolejne. pięćdziesiąt i koniec. No widzicie, w kilku atakach, trzech go pokonaliśmy. I miecz niby jednoręczny wygląda jak dwuręczny. Ma od nas więcej H P i magii, ale na nic mu się to nie zda. Lepszy miecz, znaczy topór do osiemnastu. pięćdziesiąt, trzydzieści pięć, tylko ja to spokojnie. Już zużył całą magię. Ma nawet tą pelerynę. O, jaki krytyk. Która ma pancerz. Na razie nie, nieźle trwa, to i trwa. Quicka mu wrzucimy. dziesięć. Jeszcze jednego. I akurat wystarczyło. No to kolejni przeciwnicy. Ten wydaje się na słabego. Lecimy. I ładnie, ładnie. Jednym atakiem cała obrona. Drugim atakiem prawie całe życie. No, taki przeciwnik to marzenie. Na tym etapie, bo oczywiście gdyby go spotkał na poziomie pierwszym, to bym z go w życiu nie pokonał. Nie wygrałbym z nim. Nie ma szans. No dobrze, że do mnie przyszedł. To załatwiamy go.
Bardzo emocjonująca walka. Oczywiście. No, już mi ściągnął tak szybko. No, za dziewięć to sobie może walić. Ja za dziesięć. No, dwa razy tyle co on. I Battle Talents na koniec. Fantastycznie. Uuu, ma życia dwieście dwa. To wyzwanie. On mnie magią będzie częstował. Tak myślę, ale słaba. Więc dobrze. No i teraz moje krytyki się przydadzą, żeby dwieście H P ściągnąć. No, misek kolejny, no silny jest. Chyba normalem go będę atakował, bo to nie ma sensu. Doodle. No misek normalem, no to powerem tylko. On mnie jeszcze pokona. No i jest. Ciekawe jak długo potrwa. pięćdziesiąt. No, jeszcze, jeszcze chwilę. I zwycięstwo. No, przydała się premia. Zdecydowanie łatwiej go było pokonać niż bez niej. Co tym razem? Spodziewałem się tego, no to siła. Oj, życie. No dobra, niech będzie już to życie do dziesięciu. Będziemy mieli więcej, a później i tak siłę do... dodamy. Życia też musimy mieć dużo. Teraz mam niewiele mniej życia niż miałem czarodziejem na poziomie siedemdziesiątym piątym.
Nikt nie miał więcej ode mnie pancerza, pomimo że zmieni-, zmieniałem swoje ekwipunku od dawna. Ale wkrótce to się zmieni. No, tank też ma potencjał, jak widać. Ten bardzik będzie fajny. A magię? Ale słabe zaklęcia. A to było chyba zaklęcie poziomu trzeciego nawet, więc... Mało, mało on mi zadał. Połowę tego, co normalnie. Bez przesady, co tak szybko. To niedługo będziemy mogli, mogli Gale'a stosować. I będzie super. Porona coś działa, nic wam nie przysuwał. A nawet pancerza mi tak łatwo nie zbije, ale gitarę ma niezłą do siedemnastu. Właściwie do dziesięciu. Krytyk. No na podstawie tego, co widzicie, powiedzcie, jak będzie się nazywać postać w następnej serii. Kto zgadnie, to dobrze. To będzie mógł mi poradzić po prostu, y, jak zrobić postać pod muzykę i instrumenty. Wiem, że ma to potencjał, ale no nie wiem, co dawać w statystykach. Może agility jest potrzebny? A może siła? Kolejny bardzik, mnie to rozpieszczają. Za ćwierć setki wchodzi. Nie wykorzystałem tego. Nie lubię, jak mnie odsuwają.
To jest denerwujące. Kraken? To jest Kraken Robak. No to nieźle. No teraz już exp idzie powoli, bardzo powoli, w porównaniu do tego, co było, ale ma do piętnastu broń. Wygląda potężnie. No, zasięg ma, niezły. I wali mnie za sporo. On może atakować, a ja muszę jeszcze szarżę, bo mam jednoręczną broń. Trzeba się przebijać. Misek. Ale zbytnio mi nie spadło. Dopiero teraz. Party. O, za czterdzieści. Teraz ja krytyk. A nie, zwykłe dwadzieścia pięć. No dobra, ale można było próbować. O, ma więcej życia ode mnie, nieźle. Kobito. Uzbrojona po zęby z kosą. Ale ja ataki nie są zbyt trafione. Ciągle się odbija, nie może nic mi zrobić. Przecież ja, ja już jej prawie setkę ściągnąłem. trzynaście tylko z podwójnego, z pojedynczego dwadzieścia pięć. Może uda jej się, się ją zepchnąć? Ja będę tak powerował, ona będzie odpychana. Czy w ogóle ten power wejdzie? Zobaczymy, czy zdążymy, czy nie potrzebuję mieć do tego więcej życia.
No chyba za mało życia, żeby padła. Teraz co prawda sobie regeneruje, ale na nic jej się to nie zda. No teraz powinien skuteczny atak gwarantować zepchnięcie. Nie udało się, bo za daleko stałem. O, teraz, dobra. Udało się. Co prawda nie było to dużo H P, ale fakt się liczy. Widzicie, ta walka była dłuższa niż standardowa. I bardziej ciekawa. No, krytyk. Mógł być siedemdziesiąt pięć, żebym go ściągnął wtedy. No i Battle Terence mi szybko ściągnęli. Fa. Power. Kolejny wchodzi jak z nut. No jakby w dwójce tak wchodziło, to by było nieźle. Pokonany. Życia ma więcej ode mnie? Niemożliwe. Ale zbroję za to ma słabszą. Tą wcześniejszą. No muzyka zbija magię, tylko po, po prostu musimy mieć, nie wiem, może charyzmę na zbijanie magii czarodziejom. Mieliśmy długie ręce, że tak się zamieniliśmy. No troszkę <clears throat> porywalizowaliśmy ze sobą. On mi nawet... No jedną trzecią to już mi zbił obronę. Ale jednej drugiej zdecydowanie jeszcze nie.
No jeszcze to trwa, nieźle się długo utrzymuje. I jeszcze? Żebym go pokonał, krytyk jeszcze. Do tego. Teraz już mi zaczęło ładnie iść. Może ze trzydzieści tysięcy się uda nazbierać. Słaby łuczek do sześciu z drugiego poziomu. I party. pięć, super, ja za pięć razy tyle. pięć do potęgi drugiej. Ładnie wchodzi na pewno. To jest dwadzieścia dwie minuty, no to nieźle. Ale jeszcze tylko chwilę. Podnosimy. No jeszcze tych przeciwników czterech. No dłuższy odcinek musi być. Ostatnio mówiłem, że będzie dłuższy i chyba nie był. No proszę, kusza. Kusza strzelca. Może uda mi się go przyprzeć do muru? Chyba już go przyparłem, widzicie to? To jest mur. Dziwne, że on był widoczny. A nie powinien. Jakieś niedopracowanie po prostu. Mało życia, mało obrona, ale sobie regeneruje prawie całe życie na raz. Pokazuje, co potrafi. Ja pokażę, że go zepchnę. Wkrótce. O, już mi przebił, zbił życie. Dziwne, że tak szybko. Znaczy obronę.
No nie zdążyłem go zrzucić, bo już padł. Patrzcie, gdzie on stoi. W powietrzu. No i teraz się zastanawiałem, bo tutaj już dać nie mogę, jak widzę. To nic mnie nie interesuje, ale ten dual welding daje wojownikom uczenie się, a uczenie się dwóch broni w tym samym czasie. Żeby jakiś y, super efekt otrzymać. Ma minus dwadzieścia procent. Na każdy punkt po dwa, no jakoś mi się to nie, y, nie widzi, ale za to... No do tego będziemy chcieli dojść. A może tutaj, tutaj? Doodle Mastery. Zaraz, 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 Undo. Tutaj mamy jeszcze Pairing Mastery. Dobra ofensywę i super defensywę. Jakimiś takimi, to powiedzieć, paradami. A tutaj mamy co? Elemental Resistance. Okej. Ja chyba to wezmę, jednak. Ale dobrze, że mamy wybór. Jeszcze tych przeciwników pokonamy. Już sto dziesięć magii. Idzie to ładnie. No musimy jakąś broń lepszą, bo już dawno nie zmienialiśmy. I to jednoręczną. Nawet do piętnastu to już by się coś zmieniło. Byłoby lepiej. To raptem o dwa punkty lepsza. Od razu wam powiem, że Obliteratora w tym odcinku nie pokonamy. Następny odcinek sobie zostawimy na kupowanie sprzętu, zdobywanie kasy, bo ona mi nie wystarczy na te lepsze rzeczy. Nawet jakbym miał pięćdziesiąt tysięcy. To jest agilimentem są. Bez? Myślałem, że to już krytyk taki krytyczny bardzo. Permanentny, ale nie. Tylko taki trochę. Chodzi jak z nut.
No tak jak tak jest przy bardach, odsuwają i już premię znika. A nawet obrony mi nie zjedzie. Bo ją pokonam teraz. Dobra. Centaury Aldion. My to już więcej nic nabije, nie nabijemy, koniec. No więc tak widzicie. Postać wygląda, mamy dwadzieścia osiem tysięcy tylko, no to jeszcze trudniej będzie coś dobrego znaleźć. Będziemy musieli kasę szukać, chyba że Obliteratora bezpośrednio pokonamy, no się zobaczy. Tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć.